To jest metrowa kiełbasa, tak.
Pierwsze miejsce. Także starczy dla całej rodziny, wszystkich znajomych, krewnych. Panie Leśnik, no zapraszamy, bo pan przecież tutaj normalnie jest takim jubilatem, bo pan co roku na święcie świni zjada.
Derenia jest tam pani, tak, sędzia przewodniczący jury.
Sędzia, tutaj sędzia musi zdecydować. Bez wody się nie da. Nie trzeba. Prawdziwi zawodnicy nie chcą wody.
I jak się domyślam, wszystkie produkty, które tutaj zostaną zjedzone, pochodzą z firmy Sobkowiak.
Tylko...
Jak się panowie czujecie? Niech pan powie, bo tutaj słyszałem, że pan po raz kolejny już tutaj występuje. Jak pan wspomina sobie te wcześniejsze tutaj konkursy?
Dobre było, ale mało.
Które miejsce pan zajął?
Bardziej pierwsze.
Wszystkie konkursy pan wygrywał, w którym występował pan?
W tamtym roku
Tereniu to jest mój faworyt. Ja tutaj stawiam. Pan pierwszy raz? Drugi raz, jak pan ma na imię? Panie Wiesław, witam, mój imiennik. Panie Wiesławie, jak było poprzednio?
W zeszłym roku byłem pierwszy.
Aha, bo pana nie było.
Liczy się pierwsza trójka.
Liczy się pierwsza trójka, tak jest. Pierwszy raz, tak? Jak ma się na imię?
Sandra.
Monika i Sandra, dobrze. Ja myślę, że tutaj publiczność się podzieli i będziemy kibicować tej części pięknej i tej części też pięknej, ale inaczej pięknej. Ja trzymam tam...
I tak. Jeszcze raz przypominamy.
Proszę o doping!
Jeszcze raz przypominamy, że zjadamy na czas, bo kto w najkrótszym czasie zje ten metr kiełbasy, ten zwycięży. Ale popijamy w czasie. Nie na sam koniec, bo będzie nam trudno przełykać. Także jest możliwość popijania w czasie. Na sygnał pani w żółtym żakiecie zaczynamy konsumować. Pani Bożeno, pani daje sygnał.
Momencik. Doping, proszę państwa, doping!
O!
Ry!
Zaczęło się, zaczęło się.
Niesamowicie!
Kto ma tutaj znajomych, to tutaj dopingują, dopingują.
Widać zawodników! Różne techniki!
Można krzyczeć! Marcin, Marcin!
Różne techniki są wykorzystane tutaj.
Krzysiu, Krzysiu! Leon, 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 Leon!
Pan kluby tutaj są.
Andrzej, Andrzej!
Proszę zwrócić uwagę tutaj na pierwszego pana tutaj, z jakim skupieniem podszedł do konsumpcji.
Skupienie, tak, tak.
Reszta tam widzę taka bardziej konsumpcja, taka biesiadna, ale tutaj pan tak profesjonalnie widzę podszedł do tematu.
Bardziej częstotliwie. No, trzeba będzie dawać też jakieś głosowanie, jakieś punkty za technikę. Też będzie bardzo ważne.
Technika jest oczywiście bardzo ważna. Tutaj pani widzę tak podchodzi kęsami.
Małe kęsy, duże kęsy, różne techniki, strategie, taktyka.
A przedstawiciel Straży Pożarnej, proszę, na spokojnie. Nie przerywamy, nie przerywamy.
Robią nam smaku, co?
Przypominamy, że dziewczyny są pierwszy raz biorą udział w takim konkursie. Także wielkie brawa i też wspieramy je tutaj okrzykami. Sandra, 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 Monika, Monika, Monika.
Pozdrowienia dla Grodziska!
O, proszę, jeszcze w międzyczasie można kogoś pozdrowić.
Jeszcze masz czas.
Super, pierwszy raz.
Gwiazda!
Nikt mnie jeszcze nie pozdrawiał właśnie jedząc kiełbaskę. Pierwszy raz to się tutaj zdarzyło. A muszę powiedzieć, że przyszli tutaj właściciele zakładów mięsnych Sobkowiak.
Tak.
Przyszedł tutaj Patryk Sobkowiak zobaczyć, spojrzeć, jak ta jego kiełbasa jest tutaj konsumowana, czy z wielkim apetytem, czy nie.
Ktoś już prosi o zakładkę, po zakładkę.
I co, Patryk, mówisz? Że chyba?
Tempo jest bardzo wysokie, także myślę, że jest wszystko w porządku.
Czyli tak jak tutaj właściciel stwierdził, tempo odpowiednie i kiełbaska smakuje, bo z wielkim właśnie widzimy smakiem zjadacie, także super, bo nagroda też jest właśnie kiełbaską.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Monika, Monika, dziewczyna, ratownika.
Zdecydowanie, drodzy Państwo, możemy sobie tutaj naprawdę podzielić drużynę na sektory na spokojnie, bez nerwów.
Sandra, Sandra, Sandra. O,
I na tych,
Ktoś prowadzi, widzę.
Sandra.
Po drugiej stronie chyba.
O, mój weteran, pan Leoś, tutaj już prawie na koniec. Jednak wprawa czyni mistrza.
Czy będzie gryza?
Wprawa czyni... O, brawo jest!
Jest!
Niesamowite!
Mój faworyt. Jest również drugi pan i szybciutko, bo nie znam nazwisko tutaj. Powoli, powoli. Powoli, niech pan dokończy. Brawa wielkie!
Jest! Drugie miejsce!
A kto? Super.
Wiesław.
Tak, Wiesław Rozynek, tak? No super, to pan w ostatniej chwili tutaj przyszedł do nas. Pierwszy się zapisał i drugie miejsce zdobył.
Walka o trzecie miejsce.
Gratuluję.
Mamy dwójkę, mamy dwójkę, to jeszcze nie koniec.
Właśnie, walka trwa.
Drodzy Państwo, tutaj widzę, finiszuje przedstawiciel Straży Pożarnej na finiszu kontra pani Sandra, tak?
Kibicować!
Nie przerywam, nie przerywam.
Doping, doping!
Proszę Państwa, ostatnie kęsy, troszeczkę hałasu tutaj dla tych dwóch zawodników. Ostatnie kęsy, ja poproszę tutaj przedstawicieli jury, bo to będzie się tutaj los ważył naprawdę na milimetry.
Oczekujemy na trzecie miejsce.
Momencik, momencik. Tak, czekamy na...
Oczekujemy na trzecie, na trzecie.
Ręce w górę dla tych, którzy skoczyli.
Trzeba połknąć, trzeba połknąć, śmiało, ma pan jeszcze szansę.
Chyba będzie dziewczyna, pani
Połknąć, trzeba połknąć.
Wcinamy, połykamy szybko.
Monika! Tak, brawa wielkie, pani Monika!
O, ten pan też tutaj jeszcze, mówiąc po poznańsku, będzie.
Otworzyć buzię. Jest! Jest trzecie miejsce!
O, strażak, strażak, tak?
Proszę Państwa, rzutem na taśmę, dosłownie milimetry.
Ale emocje.
Ale czwarte.
Woźniak Edward, tak, Woźniak Edward. Czyli tak, pierwsze miejsce
The King of Sausage!
już mamy. Mamy tutaj leśnika Leona z Siedlca, drugie Rozynek Wiesław i trzecie mamy tutaj Woźniak Edward Wąchawy.
Drugie miejsce.
Brawo wielkie. Wszyscy bijemy brawo za takie wyczyny.
Ja myślę, że Terenium myślę, że ważne tutaj zaznaczyć, to jest pierwsza przedstawicielka, pierwszy raz bierze udział w konkursie.
Myślę tak, że będzie pani doceniona, pani Moniko, niech pani tutaj też stanie.
Z zawodowcami brała tutaj udział.
Myślę, że również do pani jakaś niespodzianka się znajdzie, tym bardziej, że pani pierwszy raz tutaj uczestniczyła, czyli płeć piękna uczestniczyła w takim tutaj konkursie. A jest konkurs trudny, bo naprawdę jest odpowiednia technika zjadania metrowej kiełbasy. Zwycięzców zapraszamy do przodu, a pozostałych uczestników konkursu tutaj do tyłu. Na razie. I zaraz tutaj pan Patryk Sobkowiak będzie wręczał nagrody.
Nagrody zostaną wręczone, a ja jeszcze taką Państwu tutaj ciekawostkę powiem, że tutaj jeden z uczestników, tutaj pan, który tak skrupulatnie konsumował tą kiełbaskę, z laureatem konkursu z jedzenia pączków. On w 5 minut zjada 10 pączków. Dzisiaj z kiełbaską niestety no nie poszło tak, może po prostu no... Nie wiem, czy pączki lepiej wchodzą, czy...
Pączki lepiej wchodzą od kiełbasy.
Może zrobić taki biatlon, będzie najpierw kiełbasa, potem pączki.
Jest to myślę pomysł na przyszły rok, dokładnie.
Super nagroda, super, ale panie Leosiu, będziesz miał jedzenia. I myślę, że w ciągu ilu dni, panie Leonie, przewiduje pan to tutaj razem z rodziną skonsumować?
Jak dobrze by mi się dał, to do wieczora zjem.
Coś podobnego. Niesamowity pan pobije rekord Guinnessa. Tak? Wpiszemy pana w księgę, bo to jest naprawdę rekord.
Trzeba wygrywać, no mówię, Panie Boże, dopomóż mnie i temu koło mnie, a dalej już nie.
Czyli pan Rozynek tutaj był blisko i dlatego wysłuchała i też ma drugie miejsce. Super.
Ale blisko była pani Teresa.
Ale pani Teresa nic nie wygrała, bo nie konsumowała, bo nie ma takiej techniki, panie Leosiu. Ale dopomogła. Super, cieszę się bardzo. To na jeden listek chyba tam przyjdę.
Słuchajcie, chodźcie tutaj na środek, myślę, że wszyscy jeszcze pamiątkowe, tak, pamiątkowe zdjęcia.
Chwila dla mediów, chwila dla mediów. Panią oczywiście. I robimy zdjęcia pamiątkowe.
Zdjęcia pamiątkowe, które będą umieszczone na stronie, również w gazetach i wszędzie, gdzie tylko możliwe, żeby każdy zobaczył, jak to na święcie świni się zjada metrową kiełbasę.
Można autografy też zbierać.
Brawa wielkie! Brawa wielkie! Dla wszystkich tutaj uczestników, brawa wielkie jeszcze raz. Ale jeszcze tutaj mamy
A zwycięzcę tutaj myślę, że poprosimy na środek, proszę się pokazać tutaj fan klubowi.